To co, dzisiaj prowadzimy jasełka?
Walentynki, ogarnij się, wszyscy patrzą. Czym właściwie jest miłość? To pytanie stawiają sobie ludzie tak długo, jak długo istnieje świat. Miłość, radość, a także smutki, jakie za sobą niesie, uniesienia i zachwyty, nieporozumienia, z których się składa, stanowią wciąż niewyczerpane źródło tematów dla poetów, pisarzy i malarzy. Jest ona siłą i energią, bez której ani człowiek, ani świat nie może się harmonijnie rozwijać, ani zaznać szczęścia.
Święty Walenty sprzyja zakochanym, zwłaszcza tym nieśmiałym, którym brak odwagi wypowiedzieć swoje uczucia. A poza tym w szkole.
Zapiszcie temat lekcji. Analiza biochemiczna stanu zakochania. Faza pierwsza. Oczy zabierają informacje o wzroście, figurze, kolorze włosów i, i oczu, odzieży i szczegółów twarzy. Następnie z prędkością czterysta trzydzieści dwa kilometry na godzinę sygnały docierają do mózgu. Jednocześnie ucho wyławia barwę głosu i uśmiechu, a nos rejestruje bezwonne feromony. Faza druga. Sortowanie danych i
Tak to ja, widzisz, bywa tak. W zimnym deszczu posłusznie moknę. Za rogiem człowiek, on to lepiej zna. Co znaczy czekać, on tu dłużej moknie. Wpisany w los milczenia łyk, zapisany wierszem, poetą mistrz, a błaznem ja. Z datą wczorajszego dnia kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam, sam w to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, w tej kropli będę ja i z sobą nie zabierzesz.
Teraz nastąpi rozdanie walentynek dla uczniów. Paulina Brzezińska, klasa druga A.
Tak.
Lubię cię.
Mało.
Trochę cię lubię.
Tadziu, wariacie, dałeś mi kwiaty na ósmego marca.
No tak, ale też dałem kwiaty innym koleżankom. Uczciwy jestem.
Me.
Co proszę?
Me, co to za zwierzę?
Koza.
Tak, Tadziu, zgadłeś, a więc jesteś w formie. Druga zagadka. Co to jest? On myśli o tej jednej, jedynej.
Miłość.
Ja ciebie też.
Cholera, głupia sytuacja.
Czemu? I tak wszyscy wiedzą.
Co wiedzą?
A jakie plotki krążą?
Jakie?
Że bierzemy ślub.
Ja nie myślałem o ślubie.
Ale ja myślałam, a jak pomyślałam, to powiedziałam koleżance. A ta wiesz, roztrąbiła wszystko.
Słuchaj, to będzie trzeba odwołać.
Tadziku, nie odwołuj nic, siadaj tutaj. Daj mi rękę. Ciepła ręka.
Nie no, co ty, słuchaj. Ja nie dojrzałem jeszcze do miłości, ja muszę iść, ja chcę iść na studia, idę na astronomię.
Gwiazdy?
Tak.
Proszę za mną. Widzisz te plejady? Są nasze.
Wiesz, ja je dopiero poznam, a jak je poznam, to wtedy będę wiedział, czyje one są.
Tadziku, obejmij mnie.
Nie no, co ty, słuchaj, nie no, co ty. Wiesz, ja już muszę iść, a jeszcze muszę iść na studia, potem zrobić zakupy.
Tadziu, ostatnia zagadka. Czerwone, przebite strzałą i krwawi.
Arbuz?
Teraz nastąpi rozdanie walentynek dla nauczycieli. Państwo Teresa i Gorgoniusz Przybyszewscy. Pan Bogdziarz, Bogdan Magdziarz. Pan Karol Wincenciak.
Jak zwykle to ja wykręcę numer twój i powiem ci, o tobie piszę znów, choć nie ten sam sens, imiona też nie. Lecz nie mogę winić jego ani jej, to jednak był błąd i dobrze to wiem. Nie pomogło dodatkowo, czuję, że nadciąga ten dzień, gdy wszystko zmieni się. Bałagan tu zostanie, a w nim ja. Nawet mnie nie znasz, ale obiecaj, poświęcisz jedną chwilę albo Kiedy obejmiesz, poczuję siłę. Tak trudno będzie się pożegnać z życiem tym.
Ciebie, Michał?
Na dzisiaj mieliśmy napisać wypracowanie na temat najsłynniejsi literaccy kochankowie.
Dobrze, przeczytaj swoją pracę.
Kochankowie dawniej jak i dziś są osobami, które łączy wielkie, mocne uczucie miłości.
Dosyć, to miała być twoja praca, a nie wypociny ze ściąga kropka p l. Kto napisał samodzielną pracę? Julia?
Jestem Julią, mam lat dwadzieścia trzy. Dotknęłam kiedyś miłości, miała smak gorzki, jak filiżanka ciemnej kawy. Wzmogła rytm serca, rozdrażniła mój żywy organizm. Rozkołysała zmysły, odeszła. Jestem Julią, na wysokim balkonie. Zawisła, krzyczę wróć, wołam wróć. Plamię przygryzione wargi barwą krwi. Nie wróciła. Jestem Julią, mam lat tysiąc, żyję.
Bardzo ładnie, Julia. Znasz może panią Halinę Poświatowską?
Jakaś nowa opiekunka z internatu?
Nie, poetka, właśnie ten wiersz napisała. Obie prace są nie do przyjęcia. Napiszecie wypracowanie jeszcze raz.
Jeżeli jutra nie ma, ja nie przestaję śpiewać. To moja sutra serca, wyciszam się. W wodzie umarłem dawno, teraz opadam na dno. Pozwalam sobie zniknąć, po prostu nie.
Według świadków w okolicy kręcił się podejrzany osobnik yy, uzbrojony w łuk i strzały. W toku czynności zatrzymaliśmy domniemanego sprawcę.
Powie, powiedzcie, jak to było.
Jak? Jak normalnie, tu na ławce siedział facet i facetka. Nie rozmawiali ze sobą. Albo się nie znają, albo się znają, taki śpiewają, a oni nic.
Proszę używać przyjętych sformułowań.
Mówię, mówię, a oni nic. To ja na takich jestem uczulony. Wziąłem łuk i przywaliłem jednemu i drugiemu.
Wystrzałem strzałem miłości.
Przepraszam, mnie wychował pan.
Proszę pokazać na modelach przebieg zdarzeń.
To tak, tu siedziała babka, a tam facet.
Proszę mówić młodzieniec i dziewica.
Młodzieniec siedział i czytał gazetę. Obok niego taka zdrowa dziewica. A on czyta o pogodach i jak pies pogryzł dziecko. Dziewica też znudzona.
Niezainteresowana uczuciowo.
O, to ja wtedy myk, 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 od drzewa do drzewa, za łuk i sru. Wysłałem strzałę miłości.
No jak się chce, to można, prawda? Proszę teraz pokazać, gdzie został trafiony młodzieniec.
I się w końcu do dziewicy zaczął dowalać.
Uniósł go poryw uczuć.
O, dziewica się spłoszyła. Gdy już uciekła, to się musiałem śpieszyć. Chwyciłem za łuk i pocelowałem do dupy.
Nieudolnie.
Tak, nieudolnie.
Proszę po pokazać, gdzie została trafiona dziewica.
No właśnie w to nieudolnie. Wierciła się cholera jedna.
Proszę powtórzyć.
Wierciła się jedna.
Dobrze, i co było dalej?
No, kiedy pocelowałem prosto w serce, to już było za późno, bo młodzieniec się obraził. A dalej to już wiecie, dziewica poszła do zakonu, a młodzieniec się spił.
Czyli przyznajesz się do winy?
No a wyprę się? Trudno, odsiedzę swoje.
Zdziczałe amory są nadal niebezpieczne. Oto osoby, w których możecie się zakochać, jeśli nie będziecie ostrożni.
Możesz zostać ile chcesz, obmyśliłam dla nas dobry plan. Razem zestarzejmy się, wciąż tak mało jest dobranych par. Nie ma sensu szukać już, z nikim wcześniej nam nie było tak. Szansę mógł nam dać sam Bóg. Ostatni raz. Czas uciekał, a ja z nim. Od przeszłości i od win. Kary smak dobrze znam. Nie sądziłam, że mój świat może zmienić się aż tak. Dzisiaj wiem, To był znak. Możesz zostać ile chcesz, obmyśliłam dla nas dobry plan. Razem zestarzejmy się, wciąż tak mało jest dobranych par. Nie ma sensu szukać już, z nikim wcześniej nam nie było tak. Szansę mógł nam dać sam Bóg. Ostatni raz.
Drugiego człowieka powinna być okazywana mu jak najczęściej. Posłuchajcie, jak pisze o miłości ksiądz Jan Twardowski. Przeczytaj, Weroniko.
Jak to się dzieje, że dwoje ludzi spotyka się i czują się tak sobie bliscy, że pewnego dnia w cichej, niespokojnej sympatii albo też w namiętnym zachwycie wspólnie przez życie iść pragną? To jest tajemnica. Gdy się kogoś chętnie widuje, to wcześniej czy później spotka się go lub ją, choćby nawet we śnie. Miłości nie można udowodnić. Miłość nie zna logiki. Nie możesz dokładnie powiedzieć, co oczarowało cię w tej drugiej osobie. I przy każdym spotkaniu twoje serce biło szybciej. Dom znaleźliście sobie dużo wcześniej, niż zamieszkaliście wspólnie. Wzrastaliście w swoje życie nawzajem. Czuliście się ze sobą dobrze. Czuliście się dobrze w tej wielkiej tajemnicy, która nazywa się miłością.
Czas na finał. To była już ostatnia lekcja. Dziś dużo mówiliśmy o miłości, a jaka ona jest, każdy widzi. Zakochanym wydaje się, że żyć bez siebie nie mogą. Mało jedzą, mało śpią, głęboko oddychają, ale o tym już było na biologii. Jak zakocha się poeta, to wiersz napisze. Jak zakocha się malarz, to obraz namaluje. Jak zakocha się piosenkarz, to wyda płytę. I wszystkim wydaje się, że miłość to jest coś takiego nieuchwytnego.
Zanim więc się rozejdziecie i pobiegniecie szukać tego, co nieuchwytne, chcemy wszystkim życzyć tylko prawdziwej miłości. Przyjaciół, na których można polegać i którzy nigdy was nie opuszczą w potrzebie. Niech miłość nie będzie dla was jak niszczący narkotyk, lecz jak powszedni chleb, którym będziecie się karmić i bez którego nie można żyć. Żartując z płochych zauroczeń, z szacunkiem do prawdziwej miłości przygotowaliśmy nasz dzisiejszy program. I teraz wam dziękujemy za uwagę.